Cześć, dzień dobry. Dzisiaj kolejny dzień, niedziela. Dzisiaj czas wylotu do Shanghaju. W sumie to dobrze, bo dzisiaj bardzo się zmieniła pogoda w Chongqing. Zaczęło padać, wiać. Ogólnie totalne załamanie pogody. Wczoraj było najcieplej. W nocy tak wiało, że trudno było zasnąć, chociaż to była moja najlepsza noc. Dzisiaj po raz pierwszy, czy tej nocy po raz pierwszy się wyspałem i pokonałem jetlaga. No ale dobra, pakujemy się i spadamy. No i mamy to. Ciśniemy na lotnisko, wcześniej na śniadanie. No i Maciunio wpadł do nas, tak więc idziemy. Na koniec śniadania coś słodkiego.
Koniecznie.
Po, potrafią w ciastka?
Five hours later.
No, średniawka.
Średniawka, też tak uważam. To nie jest Francja, co potrafią w, w słodycze.
No, zdecydowanie.
Stop it. Get some help.
No i jeśli lubisz kawę, to Chiny nie są twoim miejscem, bo y, oni tu w kawę nie potrafią. Herbata tak, jak najbardziej, kawa nie. Y, I <laughs> druga rzecz, która się prawie wysypała, no chcieliśmy wziąć fakturę, no bo to wiadomo, jest wyjazd służbowy, tak więc y, podaliśmy wszystkie dane, nazwa firmy, N I P i tak dalej. I tak coś mnie tknęło, mówię, ona mówi, czyli recepcjonistka po chińsku, to ja tobie wyślę to na maila. A ja mówię, czekaj, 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 daj mi tą fakturę, chcę tylko sprawdzić. I tam, gdzie były siódemki, to ona powstawiała litery F, bo dla niej to jest absolutnie wszystko jedno, nie, nie ogarnia numeru V A T. Tak więc warto takie rzeczy pamiętać i wziąć ze sobą na przykład aeropressa do kawy, bo nie da rady tutaj. Trzeba na samej herbatce. Ja pierdzielę, ale ta kobitka zasuwała taryfą, co? Bo widać, że grała w G T A pięć albo na PlayStation naparzała, bo mijała tylko te samochody jak pachołki.
No, tak jak w Taxi Driver. Albo... Albo stary ją porządnie wkurwił.
Mówi, zrobisz dzisiaj prania? Nie, lubię pracować. No i,
Krzyczała, krzyczała za kierownicą: zrywam z komunizmem, <laughs> kiedy pędzę sto trzydzieści na pięćdziesiątce.
i było tak, że faktycznie najpierw ja się zapiąłem, Maciek nie wierzył, a później jak już faktycznie ledwo wyhamowała przed samochodem, to uwierzył.
A właśnie wylądowaliśmy w Shanghaju. Jak odczucia szanghajowe?
Dobrze, dziesięć tysięcy kilometrów od Polski, czyli w sumie to najdalej, jak w życiu byliśmy yy, za granicą, tak więc sztosik.
Tak daleko nigdy nie wyrąbaliśmy lampy z chaty, no więc czujemy poważne emocje.
I, I w sumie to jest y, największe, czy jedno z największych miast na świecie, megapolis, które posiada ponad dwadzieścia milionów ludzi I w ogóle jest absolutnym sztosem. Po raz pierwszy tu jesteśmy i mamy dużo czasu na zwiedzanie, bo tylko jeden dzień biznesowy, a reszta zwiedzanie. W sumie identycznie jak w Japonii, chociaż tam nie byłem, że drzwi są bardzo precyzyjnie dopasowane do wejścia, tak żeby nikogo nie przytrzasnęło. Chociaż nie ma tutaj aż takiej kultury, jakby to było w Japonii, że tak wszystko jest bardzo uporządkowane, co w sumie jest dla mnie zaskoczeniem, bo yy, jest tych ludzi tutaj bardzo dużo. Dziwne to trochę, no ale zobaczymy, co dzień przyniesie. Dobra, więc tak. Jestem w ogóle zaskoczony tym, że tutaj nie ma tak bardzo dużo super ekstra wieżowców, bo myślałem, że wyjdziemy trochę jak w Nowym Jorku, że będzie absolutnie tak wysoko i tak daleko, że to już, no, że będzie turbo wysoko. Jest tutaj busy, dużo jest ludzi, dużo, dużo, dużo. Ludzi jest naprawdę dużo i większość skupia się jednak w cieniu. Tak więc jest dużo. O, zobacz na to. Sklep Apple'a.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
Jesteśmy w końcu w hotelu Executive, który tak naprawdę mamy szansę za darmo wypić kawkę, no bo w końcu jesteśmy Executives. Mm, ładny hotel, wszystko takie złote i takie trochę z przepychem.
Ale zdecydowanie chińskie i w centrum Szanghaju.
Mm, chińskie, tak. W centrum, w centrum, tak więc w ogóle tu widziałem taki sklep, ale się tym jaram, takimi różnymi figurkami Nosferatu i tak dalej.
Jak to mawia, jak to mawia klasyk, kapie złotem.
Kapie złotem, kapie złotem, tak więc y, tutaj tak, no niestety basen mają w drugim budynku, ale zobaczymy, może nie będzie tak źle.
Ale za to w pokojach są baseny, tak więc spoko.
Takie małe, na stopy.
Nice.
O, no ładnie. Dosyć duży pokój. Zobacz, jak to wygląda. Łóżko king size. Kanapa, żeby sobie pogadać. O, owoce, miło. Taki stoliczek. Można sobie popracować. Ale sztos! Jak mi się podoba. Telewizorek. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda łazienka. Uuu, jest wanna. No i prysznic.
No, powiem szczerze, że dobrze trafiliśmy. Trzeba się teraz rozgościć. Takiego protipa kiedyś usłyszałem od e, Krzysztofa Gonciarza, że jeżeli chcesz się dobrze poczuć w miejscu, do którego podróżujesz i dużo podróżujesz, to natychmiast trzeba się rozpakować. Znaczy w tym nie natychmiast, ważne jest to po prostu, żeby się rozpakować, żeby ułożyć swoje ciuchy w szafkach, żeby właśnie nie, nie mieszkać na walizkach. Wtedy można troszkę bardziej poczuć się jak w domu i to prawda, zawsze tak robię i jest mi po prostu trochę lepiej. Jak tu jechaliśmy, to było trzydzieści sześć stopni na zewnątrz i było tak duszno i tak parno, a teraz zobacz, co się dzieje. Poprawka. Leje, ale tak okrutnie, że w ogóle aż jest szaro. No i jesteśmy. Tam, ni hao.
Ni hao.
Tam, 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 chodź. Idziemy, no dobra, ja wiem, ale tam jest ta promenada. Idziemy, idziemy właśnie na promenadę Bund, z której to widać a, wszystkie te najładniejsze, największe yy, wieżowce, tak żeby był widoczek taki najbardziej klasyczny z pocztówki. I żeby tam dojść, to pójdziemy sobie na taką właśnie tą promenadę, na którą wyszliśmy metrem. No, na razie jest tutaj rzeczywiście bardzo intensywnie, dużo ludzi, dużo wszystkiego, dużo sklepów, dużo nawet motocykle widziałem, Harley'a takiego oryginalnego. Tak więc no dużo się dzieje. Zobaczymy, jak po drodze będzie.
Dobra informacja jest taka, że spadł deszcz i jest w końcu czym oddychać tak. I temperatura jest nieco przyjemniejsza, więc dlatego co? Idziemy. Idziemy.
Idziemy przed siebie. Dobra, w ogóle jest tak, że weszliśmy do jakiegoś sklepu, gdzie są same figurki. Figurki z różnych bajek, filmów, postaci. O, zobacz, na przykład takie. Jest tu mnóstwo ludzi, o człowieku. Część z nich poprzebieranych jest na przykład, poprzebierana. Na przykład kosztuje tysiąc pięćset R M D, czyli osiemset złotych. U, ale ta jest ładna. W większości tych figurek to ja faktycznie też nie kojarzę nawet, co to jest. Zaraz po mojej lewej stronie. Więc przebierają się i bawią w różne rzeczy. A ciekawe dlaczego w ogóle tutaj jest takie coś, że, że ludzie aż tak bardzo się przebierają. W Polsce tego nie ma. Ale tu jest w ogóle całe piętro tylko jednego rodzaju, nie? Nie wspominając o tym, że tych pięter jest tu kilka. Albo tutaj po mojej drugiej stronie dziewczyna. Maciek, Maciek, na co trafiłeś? Dragon Ball. Dragon Ball. Dragon Ball.
Madzi Bubu! Madzi Bubu! Bubu Madzi! Kurwa, biorę to.
Nie, nie wchodźmy tu, nie wchodźmy. Będziesz na tych swoich figurek głupich jechać. Nie wchodźmy tutaj.
Madzi Bubu! Nie no chuj, no biorę Majin Bubu. Też.
Dobra, a kim jest w ogóle ten Majin Bubu?
To jest postać z Dragon Balla.
No to wiem, a dlaczego to jest twoje alter ego?
Ponieważ mm, jego imię nazywa się na M i jest gruby, różowy, niezniszczalny i napierdala i wszystkich tam aż huczy, nie?
No. Taki mały krasnal?
Nie, on wcale nie jest mały, on tam w pierwszej, w pierwotnej takiej formie to on był takim wielkim grubasem.
A.
I tam się lał z nimi i on był taki trochę jak z gumy balonowej.
Okej. <laughs> No.
On lubił bardzo dużo jeść, był taki gruby, miał skośne oczy, wielkie putki takie i mówił: nie wkurwaj Majin Bubu! <laughs> Tak mniej więcej gadał. No.
Majin Bubu trzeba kupić. Dobra, wchodzimy teraz na ten promenadę Bund. Jest tu sporo ludzi, w ogóle sporo policji też jest, bo co sto metrów jest jakaś straż miejska, ktoś taki, no...
No nie wygląda to tak, że jest sporo. No ja nie, myślę, że niespotykana ilość ludzi, zagęszczenie niespotykane tak normalnie w Europie.
Aż, aż jest gorąco od tych ludzkich ciał, prawda? Jest tak, że
Nie wiem, czy w Rzymie, słuchaj, wiesz, na placu Marka przy audiencji papieskiej, no nie, chyba porównywalna ilość ludzi.
no, można by powiedzieć, że w Warszawie to tak jakby U dwa grało.
No.
No ale dlatego, bo jest tutaj taki właśnie widok.